Witam w kolejnym filmiku. Wykorzystam czas, wykorzystam czas, że idę, bo y, po prostu jestem tak nieogarnięta <laughs> po tych świętach i tak dalej. Jesteśmy praktycznie jeden dzień. Między jednym wyjazdem a drugim postanowiłam pozałatwiać różne sprawy, między innymi coś odebrać z sopockiego stylu. I przez to, że są te wyjazdy, ja nie mam teraz metropolitalnego biletu, bo się to generalnie nie kalkuluje, nie ma potrzeby. Już po prostu po powrocie, po noworoczny sobie już zakupię na później. Natomiast mam ten taki po prostu na całą komunikację w sie- sieci Z K M-u, ale autobusowo-trolejbusową. Stąd też nie jechałam S K M, tylko podjechałam sobie S-ką. Ym, autobusem pośpiesznym do Sopotu. I y, po prostu jestem wielce wybitna. Słuchając muzyki, zresztą widać cały czas w słuchawkach. Yy, słuchając muzyki oczywiście nie ogarnęłam, że praktycznie pojechałam do końca trasy, zamiast wysiąść. Więc postanowiłam wrócić pieszo. Podjechał autobus, postanowiłam nim podjechać. I co się stało? Oczywiście znowu się zamyśliłam i pojechałam za daleko. I teraz od innej strony znowu idę pieszo, już nic nie wsiadam, bo trzeba wsiadać w bardzo skon- skoncentrowaną. A ja po prostu nawet sobie na jeden przystanek, czy na dwa, żeby podjechać, ym, wsiadłam, no i tak wyszło, jak wyszło. W każdym razie wykorzystam ten czas. Mam nadzieję, że tutaj idąc hałas nie jest za, za duży, chociaż podejrzewam, że jest. Chciałam opowiedzieć, co mam dzisiaj w użyciu perfumowym. E, to też tak pod kątem tego, co wybieram, jeżeli chodzi o e, zabranie czegoś noworocznie. Darek podejrzewam, że weźmie Mitsubishi Cero El Vuelo, które choć zainspirowane y, samolotem z drugiej wojny światowej, to mają w sobie, to tak mówię bardzo głośno, mają w sobie bardzo dużo czegoś takiego też i futurystycznego. Y, powiem też tak, jeżeli chodzi o mój zapach, odebrałam, także tak, taki trochę dzień zwariowany, ten jeden tutaj, bo ogarnianie różnych spraw, odbiory, nie odbiory. Natomiast yy, właśnie udało mi się tak wycyrklować, właśnie, żeby odebrać przesyłkę yy, z zapachami yy, właśnie Pearl Scent, tonikiem właśnie na przykład tonka, yy, tonka, nie wiem czy Tonkazure, czy Tonkazure. I jest to zapach, który już wcześniej poznałam. W ogóle tak po prostu też wykorzystam ten czas, bo raz, że się przejdę tutaj, ale też idąc później, może pokażę, jak wygląda yy, Sopot w centrum. Tak, yy, jak to, jeżeli chodzi o światełka, no teraz jest tak, może nie jest późno, no ale już jest ciemno, jak to zima, więc yy, będzie można zobaczyć, jak tam światełkowo. Gdynia bardzo ładnie oświetlona była, bardzo ładnie.
Jak, yy, jak właśnie wróciliśmy i można było sobie obserwować. Yy, o, dekoracje świąteczne mamy tutaj. Yy, ogólnie Gdynia oświetlona. Dobrze, ale wracając do tematu. Jakie zapachy mam? No właśnie mam Tonkazure czy Tonkazure, między innymi, ponieważ biorę mocno pod uwagę, yy, że ten zapach zabiorę na wyjazd noworoczny. On ma w sobie takie musowanie, szampanowość, urokliwość, kobiecość, świeżość, słodkawość, owocowość. Bardzo ciekawy, wieloniuansowy. Jest to marka PEARLSCENT, jest to marka powiązana z Gallagher, jest to marka z Lulua. Yy, testowałam też nowy zapach, czyli Tonka, nie wiem, czy mam Beach. Yy, ten nie bardzo dla mnie, także chyba nowy, w sensie jako, nie wiem, czy to nowość marki, natomiast on jest nowy chyba, jeżeli chodzi o dostępność na pewno yy, w Lulua. Auta tu krążą niesamowicie głośno, także no mam nadzieję, że jednak coś słychać i że nie, nie <laughs> nagrywam tego na darmo. Natomiast y, też już mam Laston Risa, które po prostu kocham. Przepiękny zapach z absolutnym szampaniem, jest po prostu tak iście przestrzenny, świeży, y, mega mocny i bardzo kobiecy, bardzo komplementowany. Oraz mam też Oro de Otoño, Złotą Jesień, taki po prostu migotliwa przestrzeń, po prostu przepiękny, urokliwy, taki bardzo urokliwy, wdzięczny zapach. Oraz też troszeczkę Rosy, ani Bojara, ani Bojary. Ym, w ogóle już tutaj wchodzę na teren, gdzie już jest dużo, dużo, dużo więcej ludzi, także już <laughs> nie jest tak prosto nagrywać. Eee, znaczy nie jest tak prosto, no. Muszę ludzi omijać, żeby nie wpaść na ludzi. Bo już, kiedy, <coughs> bo już kiedyś prawie wpadłam na dzika, nagrywając, także i dzik się też załapał na film. Yy, także powiem szczerze, jedyny problem z tym PEARLSCENT jest to, że ten flakon jest ciężki. Yy, nie jest on duży pojemnościowo, ale on jest ciężki, masywny, jeżeli chodzi o flakon. A ja generalnie na wyjazdy zwykle zabieram małe, poręczne, lekkie flakony. Więc nie wiem, nie wiem, pomyślę. Stonrisa biorę mocno pod uwagę i na przykład duży dekant sobie zabrać PEARLSCENT. Zobaczę. PEARLSCENT pasują bardzo dobrze pod kątem tej aury sylwestrowo-noworocznej, musowanie i tak dalej. Ja w ogóle nie będę robić mojej miniserii noworoczno-szampanowej, ponieważ ja już bardzo dużo szampanów stworzyłam, także to już jest gotowe. Tak naprawdę nie ma potrzeby, chociaż w ramach nowego wyzwania serii Decorason, serii walentynkowej, którą już zapowiadałam, jest na Instagramie informacja, generalnie y, serii różowej, opartej o róż nieinfantylny i różne odcienie różów w zapachach, to tam będzie szampan w różowościach nieinfantylnych, który raz, że pod kątem właśnie serii walentynkowej, ale też idealnie pasujący w ogóle też pod serię Yy, taką właśnie też i musująco szampanowo-noworoczną, także może ten sobie zrobię w pierwszej kolejności. Zobaczę. N-, nie jest to konieczne, że to musi iść zgodnie z rozpiską, zgodnie z tą listą pierwotną jedenastą, ale będzie dopisany dwunasty, dlatego że będzie zapach w odcieniu pastelowego różu, oparty o różne odcienie, różne kwestie kwiatu wiśni. Pokażę tam, czy widać? Kościół w tle. Także ja już jestem blisko. Na chwilę spauzowałam, bo zaczęłam ciekawy second hand. Także taki plus, patrzę, czy nic nie pogubiłam, to ja. Taki plus tego, że <laughs> idę tu kawałek pieszo, że muszę wrócić, bo tak bym nie zobaczyła tego. Yy, chyba już moje miejsce, już dotarłam, dobry punkt. W każdym razie, więc, yy, ciekawy second hand odkryłam i udało mi się utrapić między innymi fajną sukienkę. Tak, sukienek mam mało oczywiście, ale udało się. O, i ja już jestem tutaj Monte Cassino, także zaraz w końcu dotrę do sopockiego stylu. A fajnie generalnie, bo miałam swój ulubiony second hand, no po prostu genialny. Nawet do niego raz się ze mną Darek wybrał. W Gdyni, no po prostu fenomenalne, po prostu wrocławskie second handy się totalnie chowają. Natomiast niestety oni go, no już nie wiem, kiedy do niego moje zamknąć, coś tak byśmy to wspominali o końcówce grudnia, także no niestety. A ten, ten jest udany, także ten będę miała na uwadze. A w ogóle w sopockim stylu są zapachy Chronicle, czy Chronicle, nie wiem, jak to się wymawia. Chronicle pewnie. E, także ja je sobie sprawdzę, co prawda ja je kupiłam i kolega będzie mi je wysyłał. Już tak na powrót, jak będziemy wracać z tego wyjazdu noworocznego. Natomiast przez to, że ten jeden dzień w Gdyni i odbieram z Sopotu, z Sopockiego, coś, co po prostu szybciej sprawdzę na miejscu niż odbiorę swoje, więc swój flakonik Kleopatry. O, w Sopocie mamy choinkę. Że choinkę, może ściemnię jeszcze. Ale ja już choinkę, tę choinkę widziałam. Bo już ją pokazywałam. O, tam jest jeszcze kolejna. I jeszcze w trakcie przedświątecznych, bardziej początkowo grudniowych wypadów. W ogóle nie wiem, czy się zdążę, bo to wszystko mówię na wariackich papierach, ale coś jeszcze potrzebuję od koleżanki odebrać, coś jej przekazać. Swoją drogą koleżanki perfumowej. O, to jeszcze pokażę. Idę szybko, lecę, tylko odbiorę. S-, sprawdzę te Chronicle czy Chronicle.
I lecę. Nie wiem, czy coś jeszcze z nowości jest. A, chyba są dwa nowe amuaże. To będę miała próbki właśnie z sopockiego stylu i e, nowe Montale. E, z Amouage chyba jest Jubilation, czy dobrze mówię, w wersji ekstraktowej, chyba Dia w wersji ekstraktowej. Montale, nie pamiętam nazwy. No i właśnie nowa marka Chronicle czy Chronicle to jest w ogóle, są zapachy dwóch twórców. Ja już o tym trochę wspominałam wcześniej chyba i na YouTube, i na Instagramie. Sopot, jak widać, świąteczne drzewka w światełkach. No, wybitne pauzowanie, także i też wybitne kadrowanie się do, tak. Bez tego filmik stracony, muszę tego telefonu pilnować i trzymać normalnie. A i też pilnować tego pauzowania. No nic. Odezwę się później. A z drzewami fajnie. Ja lubię takie właśnie drzewka, rośliny w światełkach. No w ogóle w sypialni mam bardzo fajne światełka. Muszę w końcu je sfotografować. Które tworzą takie oświetlone mini choineczki. I to jest takie oświetlenie światełka bardzo minimalistyczne. Są to takie drewniane choineczki, które mają w sobie światełko i po prostu rozświetlają to w taki sposób, że są po prostu e, takie właśnie światełka, choineczki drewniane. W sensie te, w taki kształt to się światełka układają, w sensie w, taki, w taką formę, taki układ. Jak widać, dotarłam.